Siedzę przed tą kartką z długopisem w ręce, nakreślę w szkole, myślą, że ja ją pierdolę. Zamiast się uczyć na lekcji, ja wolę iść za komin, sklejać sobie bletki, do których najebie tytoniu spalę i zrobię to znowu. Teraz układam kolejny wers, myślę, czy uda mi się. Nie wiedząc, czy ci się to spodoba, ja dalej będę tu rymował. Choć po rymowaniu zawsze myślę o chlaniu. Ziomek, nie podskakuj, do mnie dzwonią Majki, bo ci zajebie freestyle, że się zesrał tej majtki. A wiesz dlaczego? Bo umiem. A dlaczego? Bo się nauczyłem. A dlaczego? Bo kurwa nic innego nie robiłem. Ziomek, weź do mnie nie podskakuj, bo zajebie ci muzycznego kopa, że wyleci z swojego pałacu. Ty ziomek, weź do mnie nie podskakuj, bo zajebie ci muzycznego kopa, że wyleci z pałacu. Ej, co ty tutaj robisz? Myślisz, że raper, a tak naprawdę to na bicie bzdury pierdolisz. Ja na bicie bzdur nie pierdolę i w życiu na to nie pozwolę. Jedyne co pierdolę to jest życie i ja nie mówię o tym skicie i w tym temacie się otwieram, bo taka jest rola rapera. Na hejterów mam srogo wyjebane, to kurwy mogą mówić o mnie co chcą, nie kolejna amen. Nie jestem dobrym M C, ale chyba jeden w szkole i teraz to na tym bicie tu ci opowiem. Już kończę to moje rymowanie, też się tylko podpiszemy z Sebson razem z Darem. Ty ziomek, weź do mnie nie podskakuj, bo zajebie ci muzycznego kopa, że wyleci z swojego pałacu. Ty ziomek, weź do mnie nie podskakuj, bo zajebie ci muzycznego kopa, że wyleci z swojego pałacu.